Witam serdecznie, Karolina Czajka, Pograjmy Mamo. A dzisiaj chciałabym Was zabrać na wyprawę w tajemnicze miejsce, a mianowicie do Szkocji, nad jezioro Loch Ness, które jak wiecie słynie z potwora, które w nim zamieszkało. A dlaczego Loch Ness? Ponieważ jakiś czas temu ograliśmy grę pod tym samym właśnie tytułem wydawnictwa Granna i muszę Wam powiedzieć, że gra ta to było totalne zaskoczenie dla nas, dla nas dorosłych, ponieważ mm, zawsze robimy w ten sposób, że najpierw ogrywamy wspólnie, bez dzieci, żeby się potem nie denerwowały, że czytamy jeszcze instrukcje, no i tym razem tak samo było. Ale zagraliśmy jedną partię, zagraliśmy drugą, trzecią i stwierdziliśmy, że ta gra jest naprawdę super. No i co jest w niej takiego super? Zaczynając od pudełka i od wykonania, od samej okładki, która już przyciąga wzrokiem, przez całkowitą zawartość, czyli figurki fotografów, którymi będziemy się poruszać po planszy, przez planszę, przez kafelki pejzaży, które budujemy sobie w trakcie gry, aż po to, co jest chyba najlepsze w tej grze, czyli potwora Nessie, składającego się z trzech części, czyli z łba, tułowia i z ogona. No właśnie, o co chodzi w tej grze? Tak króciutko, słuchajcie, w grze jesteśmy fotografami, a w zasadzie paparazzi i szukamy najdogodniejszego, najlepszego miejsca ukrycia, żeby właśnie sfotografować naszego potworka. I szukamy sobie właśnie tego miejsca i jest to, może być to ławeczka, może to być na przykład jakaś łódka gdzieś nad jeziorem, po czym robimy zdjęcie. Ważne jest, żeby mieć jak najlepszy widok na Lessie, na Nessie, czyli widzieć najwięcej części jej ciała, bo im więcej zobaczymy, tym większa czeka nas nagroda w postaci ilości dobieranych kafelków z danego miejsca ukrycia. A po co te kafelki? No, jak już wspomniałam wcześniej, po to, żeby zbudować swój całkowity obraz, swoją tą, powiedzmy sobie, fotografię, na której Nessie będzie ukryta, no bo zależy nam na tym, żeby cały świat zobaczył, że to właśnie my sfotografowaliśmy potwora z Loch Ness.
Co nam się tak naprawdę spodobało w tej grze? Myślę, że przede wszystkim ujęła nas dynamika, która występuje w tej grze. Począwszy od tego, że nasze figurki fotografów zmieniają swoje ułożenie na planszy, czyli poruszają się dookoła jeziora w poszukiwaniu tego najdogodniejszego w danym momencie miejsca do wykonania fotki. Poprzez to, co jest naj, najprzyjemniejsze w tej grze, czyli poruszania się, a w zasadzie pływania naszej milutkiej Nessie. Czego dokonujemy? Z taką wielgachną kością K dwanaście, którą rzucamy właśnie na początku swojego ruchu. I w ten sposób przemieszczamy Nessie. I co jest bardzo fajne w tej, w tej kostce, w tym rzucaniu i przemieszczaniu i pływaniu Nessie, że po pierwsze na kości mogą nam wy, wypadać wyniki cyfrowe od trzy do sześciu i o tyle się przesunie pól, ale są też dwa jokery, które pozwalają nam, żeby Nessie wypłynęła w dowolnym, dla nas optymalnie najlepszym po prostu miejscu. I ta dynamika właśnie, to, że Nessie pływa, jest mega, mega emocjonujące. A przy tym trzeba jeszcze pamiętać, że Nessie no, nie może siebie sama ugryźć pływając, ponieważ składa się, pamiętajcie, z trzech części, więc jak głowa płynie, to za nią musi popłynąć też tułów i ogon. A to ma bardzo duże, dużym plusem w tym jest właśnie w tej grze, jest strategia, którą, o której musimy cały czas pamiętać, która jest przemycona też w taki sposób, powiedziałabym, gdzieś ukryty właśnie, że nie rzuca nam się to od razu, że gdzieś tam jednak trzeba myśleć. Jest to gra rodzinna, ale taka spół, spółki pomyśl dobrze, zanim wykonasz ruch. No i gdzie jest ta strategia, gdzie jest to myślenie? Przede wszystkim w wyborze miejsca naszej kryjówki, żeby mieć jak najlepszą widoczność, czyli żeby widzieć jak najwięcej części ciała Nessie. Druga rzecz, którą musimy kontrolować w tej grze, to, jak już wspomniałam wcześniej, dokąd płynie Nessie. Musimy sobie to jakby wcześniej przewidzieć, że jeśli wyrzucę na kostce trzy, cztery lub pięć, to Nessie może wypłynąć w iluś tam optymalnych miejscach. Kolejna rzecz, którą musimy, o której musimy pamiętać w tej naszej grze, w strategii przyjętej na, na grę, to jest budowanie naszego, naszej panoramy, pobieranie kafelków. Punktują nam zawsze te elementy, które są ze sobą spójne kolorystycznie i na tych nam najbardziej zależy, ale oczywiście możemy sobie zbudować też z, po prostu z tych, które uda nam się zdobyć i wtedy zdobędziemy, otrzymujemy mniej punktów. Budowanie pejzaża wymaga od nas też tego, żebyśmy obserwowali naszych współgraczy, ponieważ daje nam to sygnał, kiedy mniej więcej skończy się nasza gra i jak szybko musimy podejmować kolejne decyzje. Czy czekać i ryzykować, że nie uda mi się ułożyć, być może będę miała puste miejsce i co za tym idzie, niestety zero punktów, w oczekiwaniu na najlepszy dla mnie kolor, czy też może po prostu położyć cokolwiek, żeby w ogóle ukończyć moją fotografię. Co jeszcze nam się bardzo podobało w grze Loch Ness, to negatywna interakcja, ponieważ spełnia to wtedy zadanie takie, jak to my mówimy w naszym środowisku graczy, to jest prawdziwa gra rodzinna, ponieważ ma negatywną interakcję. I ta negatywna interakcja to przejawia się przede wszystkim w tym, że ja mam prawo zrzucić fotografa innego gracza. No bo to mnie zależy na tym, żeby moje zdjęcie było jak najśliczniejsze i jak najlepsze i pokazywało Nessie w, w całości, w, w jej piękności. A dodatkowo mam taką świadomość, że ta negatywna interakcja jest troszeczkę równoważona przez nagrodę dla tej osoby przeze mnie zrzuconej, bo oprócz tego, że oczywiście będzie mogła zająć dowolne, wolne miejsce na planszy, to jeszcze jako rekompensatę na otarcie łez ma prawo wybrać dowolny kafelek do swojego pejzażu. Więc z jednej strony troszkę zadamy kuku, ale też wyrówna się to w, w grze. I na zakończenie, moi drodzy, to, co chyba najbardziej chwyta za serce, oprócz oczywiście potwora składającego się z trzech elementów, cały czas to powtarzam, że jest po prostu przesłodziaszna, to są emocje. No, gra rodzinna, gra, w której gramy z dziećmi, musi mieć emocje i ta gra ma ich naprawdę dużo. E, pojawiają się przede wszystkim w, w, przy, w momencie, kiedy rzucamy kością i mm, płynie nasza Nessie. No bo nie wiemy, co tam, o ile się przesunie, prawda, czy być może będziemy mieli tyle szczęścia, że akurat będzie to Joker i sami zadecydujemy, gdzie nam Nessie wypłynie.
Dalej są emocje przy stawianiu, prze, przestawianiu swoich pionków fotografów, bo może się zdarzyć tak, że ktoś akurat będzie miał chrapkę na to nasze miejsce i nas zrzuci z łódeczki, kładeczki, pomostu czy czegokolwiek, gdzie się akurat znajdujemy. Dalej kolejne emocje mamy przy odkrywaniu kafelków. Im więcej widzieliśmy części ciała, tym więcej kafelków mamy do wyboru i możemy sobie z tych kafelków trzech wybrać ten jeden, który nam najlepiej pasuje. Także polecam Wam zagranie w grę Loch Ness. Polecam Wam świetną zabawę w tworzenie własnego zdjęcia i życzę Wam, oby było ono najpiękniejsze trzy, żebyście mogli wygrać jako paparazzi pierwszą nagrodę w World Press Photo.